Jesteśmy zawodnikami Uczniowskiego Klubu Sportowego Orły Suwałki. Gramy w Unihokeja. Nazywam się Kacper Tyczkowski.
Nazywam się Marek Wiatkowski.
dwunastego oraz trzynastego marca w hali pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Suwałkach rozegramy turniej Unihokeja Suwałki Florbalki Cup dwa tysiące szesnaście.
Turniej międzynarodowy. Przyjadą drużyny z Litwy oraz parę drużyn z Polski.
Będą w grupie A zagrają drużyny U K S Gródek, U K S Orły Suwałki Juniorzy, U L K S Józefina oraz F L C Vilnius. W grupie B natomiast zagrają obrońcy tytułu U K S Orły Suwałki Old Boys <clears throat> I S K Vikingas. Jest to drużyna z Litwy, z miasta Ignalina. Następną drużyną jest Ulepieni Katowice. Ulepieni Katowice. Ostatnią drużyną jest Q A Z S Politechnika Warszawska.
Jeszcze nie tak dawno trybuny były pełne i liczymy na Państwa, na Państwa doping.
Czekamy na Państwa już w najbliższą sobotę oraz niedzielę.
W pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Marii Konopnickiej.
Sobota od godziny dziewiątej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści, natomiast w niedzielę od dziewiątej do piętnastej. Więcej informacji można znaleźć na naszym facebookowym fanpage'u.
U K S Orły Suwałki.